Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami lekko dłuższa pogadanka o Serious Sam 4. Seria ma już niemal 20 lat na karku, ale ten czas leci, prawda? Pierwsza pojawiła się w 2001 roku i chyba nie trzeba wyjaśniać, że postać sama wrosła nieco w kulturę grową, również obok takich postaci jak Duke Nukem. Seria studia Croteam stała się ich, można powiedzieć, dużym flagowcem i na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat postanowili stworzyć też kilka odtworzeń i wskrzeszać swoje gry w wersji HD. Pod koniec września 2020 roku pod skrzydłami dość lubianego przeze mnie Devolver Digital wypuścili część czwartą swojej serii, czy bardziej precyzyjnie mówiąc gierkę o numerku 4. Z Croteam, moi drodzy, no niestety nie mam ostatnio zbyt po drodze, bo ich ostrej wpadce z grą Scum, info o tym w podpiętym komentarzu, no ale Serious Sam sam się nie zagra, jest to powiedzmy seria, w którą musiałem spróbować zagrać, kiedy wychodzi nowa część. Zrobili również bardzo fajnego The Talos Principle. Czwórka słynnego Sama zdobyła w zaledwie tydzień niemal 3200 ocen na Steamie, to dużo, bo sama, no nie trzeba tutaj przedstawiać. Ekstremalnie szybka rozpierducha, dziesiątki przeciwników lecących na nas na pałę, na kamikadze i masa elementów, które zadają nam obrażenia. Ta gra na tym właśnie bazuje, że wszystko chce nas tutaj zabić. Pociski przeciwników, wybuchy, eksplozje, przeciwnicy kamikadze również. Odmurzająca rozwałka, zabawa tkwi w litrach krwi, jak ja to mówię. Jednak w przeciwieństwie do poprzednich gierek i odtworzeń HD, czwórka otrzymała 30% ocen negatywnych, pozytywnych było 70%. Z niemal 3200 700 ponad były tutaj oceny negatywne. Dlaczego? Sprawdzimy to, a raczej ja sprawdzę to w swoich subiektywnych podejściach. Uniwersum, w którym ludzkość została zepchnięta do ekstremalnej defensywy, hordy mentalu panoszą się, wychodzą z portali, sieją zniszczenie, a my, no cóż, mamy tutaj wszystko po prostu to zaorać i trafiamy do uroczego, starożytnego Rzymu, pełnego potworów. Różnicą jednak fabularną jest tutaj trochę naszych przydupasów, z którymi się nie tylko kontaktujemy, nie tylko rozmawiamy, będą oni nam tutaj pomagać w trakcie gry. Na początku gładziutki, młodziutki, piękniutki żołnierz Kenny będzie się krył pomiędzy hordami potworów, gdy my będziemy je młócić na papkę. Warto wspomnieć, że czwartego Serious Sama możemy też pograć z innymi przez sieć. Nie jest to tytuł we wczesnym dostępie, więc mamy prawo go tutaj objechać po prostu w 100%, po ile grę otrzymamy. No niestety nie jest to tytuł tani, 143 zł na Steam oficjalnie, na G2 w tej samej cenie są oferty na gifty na różne regiony, należy oczywiście pamiętać o europejskim albo globalnym, no chyba że mieszkacie na Antarktydzie, to wtedy jakieś z Antarktydy. Pierwsze minuty w grze są trochę dziwne, bo są mega spektakularne, mamy wielką bitwę z udziałem setek potworów, które w wyblurowanej trochę formie najeżdżają ziemię, w której mamy przegrać, <laughs> tak, zabić się. Rozgrywkę macie nagraną na maksymalnych detalach w DX12 bez blura i bez adaptacyjnego kontrastu, jaki niby gdzieś tam w opcjach jest. Następnie, gdy już odzyskamy swobodę, widzimy nad głową latający gigantyczny harvester i niestety takich momentów w grze Bardzo spektakularnych jest zaledwie tylko kilka. Gdy tło gry robi kolosalne wrażenie, no mało jest takich momentów, niestety. Samą mechanikę gry nie ma co tutaj szczegółowo opisywać, po prostu mamy zdrowie, pancerz, broń, amunicję, ewentualnie dodatkowe typy broni, na przykład zamiast strzelby mamy dwururkę albo strzelbę automatyczną oraz specjalne umiejętności takie jak masowe leczenie, mini atomówka, czarna dziura i inne, prócz tego różnego rodzaju granaty, które na przykład potrafią spowalniać czas, no które są troszeczkę rzadsze, ale niezwykle potężne. Niestety początek gry już zaczyna mieć problemy i dużo słabiej przypomina poprzednie Serious Samy, gdzie przeciwnicy dorwać nas mogli wszędzie i zawsze mieli sposób, by nam spuścić łomot. Tutaj niestety nie. Początkowa misja z pierwszymi kamikadze. Moi drodzy, wystarczy wskoczyć na ciężarówkę, dodatkowo skacząc na niej, dodatkowo jeszcze podskakując. Inteligencja dotarcia do nas tych kamikadze dostaje wylewu i w sumie nasi koledzy rozwalą ich za nas. Tak, NPC potrafią tutaj w końcu, nareszcie, jestem szczęśliwy, zabijać przeciwników, a nawet potrafią porobić bossa. Niektóre lokacje w Serious Sam 4 zrobiono niestety trochę źle, że można je przejść dosłownie stojąc na murku, stoliku, samochodzie albo innym obiekcie, bo przeciwnicy na początku, oczywiście ci biorący nas na klatę, nie potrafią nas z tego zdjąć. Albo też możemy wskoczyć na dach jakiegoś budynku, no i wtedy to już w ogóle jazda. Dużo biegaczy walczących wręcz wokół nas, no to jest to naprawdę bardzo fajna farma zdrowia, bo zabijanie ich klawiszem E powoduje, że reszta czeka, aż skończymy zabijać poprzedniego. Jeżeli oczywiście takie ulepszenie pozyskiwania zdrowia w walce wręcz sobie odblokujemy. Jest też zniszczalne otoczenie, co wypada czasami całkiem ciekawie, bo niektórzy przeciwnicy potrafią na przykład szarżując rozwalić drzewa. Tylko że drzewa możemy rozwalić nożem. Tak, nożem. Wybuchami, karabinem już nie możemy, ale nożem możemy wyciąć wszystkie drzewa na planszy.
You're welcome, Father. But we still need to get you into the Vatican Library.
Tutaj chciałoby się wkleić mema But why? Na pewno można na plus docenić soundtrack tej gry, zawsze muzyka w Serious Sam była fajna i tutaj jest nie inaczej, a posłuchajcie zresztą sami. Czwartego Sama ulepszono też o sporo znajdziek tekstowych, audiologów, nawet radia sobie leżą, po prostu jakby grają i podkręcają trochę lore tej gry, mimo że to czysta rozpierducha, oraz oczywiście mamy tutaj trochę więcej jakby postaci, które występują z nami na planszy. Tak, Serious Sam w końcu ma swoich pomocników. Scenki filmowe wykonano mega mocno budżetowo i animacje postaci czy też ich twarze wyglądają strasznie staro, ale też należy zaznaczyć, że Croteam to nie jest duża ekipa i nie ma co tutaj się spodziewać cudów. Z jednej strony musimy pamiętać o tym, że od kolejnych części Serious Sama powinniśmy już trochę wymagać tego, żeby były to gry trochę ładniejsze, ale z drugiej strony cały czas przypominam, że Croteam to nie jest duża firma, nie jest to duża ekipa. W sumie jednak należy zadać pytanie, czy filmy w tej grze w ogóle są potrzebne. Nie wiem. Problem jest taki, że są one lekko pobagowane, nawet po prostu koniec rozpierduchy Wszyscy nasi koledzy robią instant stopa, zatrzymują się w miejscu i nagle wszyscy przeładowują. Wygląda to komicznie, orkiestra symfoniczna przeładowania. Walki z bossami dla serii Serious Sam też są bardzo istotne, zawsze były napakowane akcją, rozwałką. Tutaj ładnie wyglądają i spektakularnie, gdy ich animacje i powierzchnia tej rozpierduchy jest naprawdę bardzo duża, ładna. Trzeba przyznać bardzo pozytywnie, że lekko mocną stroną czwórki jest to, że lokacje są ekstremalnie duże i ekstremalnie otwarte. Nie wszystkie, ale jak już są te, powiedzmy, plansze otwarte, no to brew się leciutko unosi, że rozpierducha jest tutaj na bardzo dużej przestrzeni. Ale ataki bossów bywają tak wolne i tak oczywiste, że część z nich można przejść bez utraty punktu zdrowia. Rozpocząłem grę raz jeszcze na hardzie, bo normalny to tak naprawdę rozgrywka super easy, naprawdę super easy, takie wręcz bardzo easy. Trudny stopień trudności w tej grze, jakkolwiek to brzmi, masło z masłem, okazał się być po prostu łatwy. Bossowie nie stanowią w SS4 żadnego problemu, worki na pociski, gąbki na eksplozję i tak na dobrą sprawę wystarczy wyklikać z rakietnicy, ile wlezie, i po 5 sekundach bossa nie ma. Fizyka rozpierduchy w Serious Sam zawsze była bardzo mocno istotna i tutaj niestety jest żenująca. Chociaż ma jedną zaletę, ma mapy. W SS4, jak mówiłem, są dość duże i obszar rozwałki potrafi unieść brwi do góry, gdy klepiemy potwory na dość otwartych i niezbyt równych planszach. Tak, jak wyleci nam 50 przeciwników na raz, jest naprawdę przyjemnie na tych otwartych miejscach. Jednak jak ubijemy każdego jedną i tą samą animacją kopa w twarz, jak wszyscy mają dokładnie jedną animację śmierci czy rozpadu na oderwane kończyny, jak wszyscy w rzędzie leżą tak samo po odcięciu łba nożem, to pojawia się taki żenujący wyraz twarzy. Animacja zabicia przeciwnika wręcz lub kopniak jest jedna, ich animacja lotu po kopniaku też jest jedna. To jak leżą na ziemi zabici też jest jedna. No tutaj może trzy rodzaje tekstur tego, jak leżą. I teraz jak mamy 100 wokół przeciwników, wszystkich wybijemy nieeksplozyjnie, żeby ich nie rozerwać, to jednakowość tych leżących ciał po prostu boli. Bardzo boli. Brakuje juchy w tej grze. Serious Sam z tego właśnie słynął. Z juchy, z rozpierduchy, z krwi po cycki. Tu po 4 sekundach krew znika, ciała wrogów też znikają, chwila, moment, ich nie ma. Moi drodzy, mechanika strzelania. To już nie jest Serious Sam, to jest coś innego. W opcjach możemy włączyć sobie na przykład paski zdrowia oraz punkty obrażeń, by zobaczyć pewną niesamowitą słabość tej gry. Każda broń zadaje dokładnie konkretną ilość obrażeń, a przeciwnicy mają zawsze dokładnie konkretną ilość trafień z danej broni, by paść. Mają swój po prostu poziom zdrowia, co sprawia, że każdy przeciwnik pada na dokładnie odpowiednią ilość strzałów, dokładnie z odpowiedniej broni. Można matematycznie obliczyć ilość przeciwników i ilość oddanych na nich strzałów.
Śmiem sądzić, że da się to zrobić. Poprzednie części serii dawały uczucie miodnej rozpierduchy, tego, że każdy przeciwnik stanowi tutaj krytyczne zagrożenie i może oberwać mocniej, słabiej, różnie to może być. Zaskoczenia, że przeciwnik potrafił wytrzymać trochę więcej. Tutaj pod względem strzelania tego jest mniej, tej miodności, bo pistolet można używać jak snajperkę, zawsze na tą samą odległość zada dokładnie takie same obrażenia. Ewentualnie weak pointy albo głowa to no, dostanie więcej. Strzelba również, czy to 100 metrów, czy 2 metry, obrażenia będą te same. Indyki kradzione z Unity Asset Store potrafią mieć lepszą mechanikę strzelania. Może rozrzut większy, jeżeli to dwururka, tak czy siak ciekawie się używa dwururki, trochę jak miniguna zmieszanego ze snajpą, ale o mniejszej szybkostrzelności. Bossowie. Patrzcie teraz. Tak. Boss nie reaguje. Porobiłem go odpowiednim ruchem myszy i klawiszy pierwszy raz, chodząc po prostu sobie wokół niego. Znalazłem się w jego strefie wylewu, gdy nie chciał po prostu mnie atakować, nie wiedział, co ma robić, zmieniając co chwilę atak wręcz na dystansowy, po prostu animacja, czyli nie mogąc w sumie w ogóle zaatakować. Serious Sam 4 w pigułce, czyli budżet, bug oraz wydojenie graczy na markę. Z drugiej strony ten pomysł na przenoszenie wcześniejszych bossów jako typowych przeciwników później jest oczywiście spoko, ale walka z już któryś raz tym samym niewiele ulepszonym zestawem przeciwników całej serii Serious Sam mogła być tutaj w tej czwartej części nieco rozwinięta i nieco ulepszona. Sekrety. Serious Sam zawsze z nich słynął, nawiązując, co wiadome, do klimatu klasycznych FPS-ów z lat 90., 2000. W przypadku starszych części Sama czasami trzeba było użyć wybuchów, odpowiednio się poświęcić, by wykorzystać skocznie, zauważyć półki, do jakich należało po prostu wskoczyć. Jak to wypada w SS4? Powiem, że bardziej słabych sekretów dawno nie widziałem. Dwa skoki na samochód, jeden na dach ciężarówki. Wow, sekret. O, a co to tam za rogiem, za krzakiem leży, przysłonięte paroma liśćmi? Sekret! Jakaś deska zasłaniająca dziurę w ścianie? Okej, super, z karabinu jej nie rozwalę, ale nożem? Owszem. I bum, sekret. Poprzednie gry z serii może nie miały sekretów rodem, nie wiem, z Doom Eternal czy coś, ale przynajmniej udawały, że trzeba było się postarać. Z czasem grając w SS4 już nauczymy się, gdzie są sekrety, bo gra tak często korzysta w kółko z tych samych tekstur, że można się po prostu domyślić, gdzie jest sekret. Rozwój postaci jest przykry. Nie jest zły, słaby, nierozwinięty, jest przykry. Patrzysz i zastanawiasz się, jak można było zrobić to w tak krytycznie mało rozbudowany sposób. Odnajdujemy same, czyli oczywiście syriańskie artefakty mocy i w sumie drzewko rozwoju to walnij przeciwnika mocniej, jeszcze mocniej i epicko mocniej, w zależności od jego wielkości, czyli opcja odblokowania sobie ataków wręcz w coraz większych przeciwników, albo trzymaj w rękach dwa pistolety, dwa karabiny, albo dwie rakietnice, ewentualnie fajnie wygląda rzucanie przedmiotami i tyle. No dobra, na plus zasługuje jeszcze możliwość ujeżdżania bestii, które się da i wtedy brykanie sobie nimi pośród przeciwników może wyglądać naprawdę mega fajnie, tylko problem jest taki, że odblokujemy sobie to prawie dopiero pod koniec gry. Tych bonusów jest przykro mało i opierają się o to, no, przeładuj bronię szybciej, o, fajny perk. Możemy znaleźć też ulepszenia broni, niewielkie i nieznaczące, na przykład granatnik i granatnik kasetowy. Plusem jest możliwość wykonywania dodatkowych misji, to jest całkiem fajne, poza wątkiem głównym, poza celem głównym mamy jeszcze dodatkowe misje, oznaczone na niebiesko, które mają za sobą swoją własną fabułę i najczęściej jakiś element rozpierduchowy dodatkowy, na przykład konieczność zamknięcia wielkiego portalu potworów, wciskając powoli różne przyciski deaktywujące. Technicznie powinno się wsadzić coś w pewne miejsce autorom tej gry, zgodnie z tym, jak Serious Sam wygląda, działa, i to wszystko wysadzić, bo wymagania sprzętowe podane są w bardzo zły sposób. Gra sama w sobie graficznie wygląda trochę staro, ekstremalnie brzydko miejscami, gdzie cienie się nie składają, albo cieni w ogóle nie ma, albo są pomieszczenia, które mają czarne ściany i białą podłogę. Animacje są banalnie proste, splaty krwi znikają po 3 sekundach, zwłoki po 4, gdzie juchy i graficznej rozpierduchy prawie nie ma. Mimo to SS4 wymaga 1050, 970 ewentualnie gdzieś tam jest podana, 4-rdzeniowego procka, 8 GB RAMu i to niby wszystko do pogrania w 30 klatkach na 720p. Tak, 720p. Dobrze słyszałeś, w 720p. Ja odpaliłem ten tytuł na 970, starej piątce, 8 GB RAMu, Full HD i grało się tak trochę średnio. 2080 Ti, 6 rdzeni po 4,4, 32 GB RAMu i ta gra na Full HD potrafiła rwać. Na 2560 na 1440 skacze pomiędzy 40 a 70 klatek, a wygląda obrzydliwie czasami. Jednak technicznie to, co drażni najbardziej, to dziwna płynność. Ta gra niby czasami potrafi śmigać w tych 70 FPS klatkach, gdy nie ma dużej rozpierduchy, ale ma się uczucie, jakby to było przeskalowane z 30-40 klatek. Niepłynność tej gry jest nietypowa, negatywnie. Ślady po pociskach prawie nie zostają. Możliwość rozczłonkowania zwłok jeszcze bardziej nie ma. Inne animacje kopnięć przeciwników nie ma, bo jest tylko jedna na wszystkich. Te potwory i tak leżą fajnie, jak je kopniemy, po prostu mają cały czas tą samą animację. Czasami to atak klonów. Sam recykling tekstur, czyli powtarzanie cały czas tych samych ścian, tych samych obiektów w stylu wykonania mapy w SS4 najzwyczajniej w świecie mnie po prostu przeraził. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w grze mamy kilka rodzajów drzew. One są tylko obrócone. Nawet w sumie można powiedzieć, że mamy jeden rodzaj drzew. Macie to teraz ładnie widoczne w tym momencie na ekranie. Niby nikt tego nie zauważy, sorry, ale taką budżetowość czuję na kilometr. Wszystkie te sławne animacje z trójki, wyrwanie oczu, flaków zastąpiono debilnym wbijaniem noża we wszystko. Inny przeciwnik, animacja wbijania noża jest taka sama, no ech. Jeżeli mamy tutaj na przykład jakieś komba, atakowanie weak pointów przeciwników, niestety tego nie ma. Jak za mocno oberwą, to sobie kucną i tyle. Nie trzeba tutaj Żadnej zręczności, żeby wskoczyć na przeciwnika, strzelić mu w weak pointa, coś w tym stylu, niestety takich rzeczy nie ma. Finalnie powiem, że zagrałem w mocno średnią grę, by nie powiedzieć bardzo słabą. Klimat Serious Sama jest, rozpierducha jest, jednak czy warta takiej ceny premierowej 140 zł, prędzej 40? Ja odniosłem wrażenie, że gram w coś, co już powiedzmy ma, co jest latami wstecz w stosunku do poprzednich Serious Samów oraz przede wszystkim w grę, gdzie autorzy, licząc mój wydany hajs na ten tytuł, po prostu się ze mnie śmieją. Jak można kogoś tak oskubać, robiąc praktycznie wszystko na kolanie, budżetowo, recyklingowo, bez rozbudowania, bez jakiegoś pomysłu. Tak jakby ta gra była zrobiona na to, żeby po prostu dobić serię, dodoić i docisnąć fanów, którzy i tak kupią. Serious Sam 4 wydany na Steamie balansował w okolicy 35% ocen negatywnych. Ja niestety jestem w mocnych tych 35. W przypadku w poprzednich częściach mogłem się uśmiać z niektórych żartów, bo uniwersum było oczywiście kompletnym absurdem. Tutaj te żarty też są w Serious Sam 4, ale są suche, takie ojcowskie, takie nieśmieszne, takie po prostu żenujące. Jak w poprzednich częściach walki z potworami miały jakiś scenariusz, jakiś pomysł, tak po prostu tutaj autorzy wrzucili potwory na mapę i tyle, strzelaj sobie, które można też, jak mówiłem, zgliczować, wskakując na przykład na dachy budynków. Budżetowość tej gry kuje na każdym kroku, nie musimy się spodziewać po tym oczywiście Doom Eternal, żeby to była tak bardzo kasowa gra, ale jednak strzelanie z noża na kamerze z trzeciej osoby i mamy nawet funkcję taką podaną w opcji, że możemy sobie odpalić Serious Sam 4 z trzeciej osoby i strzelamy z noża, powoduje to salwy śmiechu. Te sekrety ukryte za murkiem, save'y w momencie śmierci, tego typu sprawy. Sama gra jest dość krótka, zajmuje około 7 godzin. Niektórzy mówią, że o, ponad 12. Ja po prostu miałem w niektórych miejscach dość klepania potworów dla samego ich zabicia i bywało, że leciałem do przodu, a potwory za mną <laughs> znikały. Także ten. Minusem jest też wielkość niektórych lokacji, w których po prostu biegniemy przez 30 sekund, nic nie robiąc, albo masa pomieszczeń i korytarzy, gdzie po prostu nic nie ma. Wchodzimy do jakiegoś budynku, do jakiegoś pomieszczenia, a tam po prostu czarna podłoga, białe ściany albo na odwrót i nic nie ma. Siedzenie przez pół gry w tym Rzymie tylko potwierdza ten paskudny recykling obiektów. To dość mało jak za taką cenę, czyli te powiedzmy 9-10 godzin maksymalnie. Plusem jest możliwość gry sieciowej, ale w sumie po co? Średnio czuć sens, by grę wtedy po prostu przejść jeszcze szybciej. Można powiedzieć, że te no niecałe 10 godzin to jest dużo, ale jak mówiłem, grę można zaliczyć nawet w 6, jeżeli się bardzo postaramy. Jestem dość mocno zdziwiony, że ta gra dostaje 70% ocen pozytywnych na Steamie. Na pewno na plus zasługuje soundtrack, który przyjemnie daje po uszach, jeżeli mamy podejście do Serious Sama jak do taniego krapiszcza, który by staniał na przykład do tych 9 euro, do tych 40 zł, to można się odprężyć. Jednak z racji, że gra wychodzi za 30 parę euro i tak bezpruderyjnie smaruje graczowi po twarzy budżetowością, lewactwem, niedrobieniem, pośpiechem, to ja mogę zostawić od siebie jedynie miniaturę mocno pomarańczową. To jest gra bardzo słaba i po prostu dwa negatywy. Wspomniałem sobie tutaj artykuł z portalu Pixelpost z 2019 roku, gdy padły tam słowa: Tu cytat. Lokacje to już nie tylko rozległe płaszczyzny z pojedynczymi obiektami, ale znacznie bardziej urozmaicone miejsca posiadające ciekawą topografię. To jest koniec cytatu. W czwórce ten tekst brzmi jak podły żart, gdy lokacje są po prostu bardzo duże, ale przypominają płaskie placki. Można odnieść wrażenie, jakby część czwarta miała być zrobiona na szybko taką dojarką, by sfinansować, kto wie, może część piątą. Opis dla czwórki na Steamie wspomina o 1000 przeciwników. Ta pierwsza walka na start i te 1000 przeciwników na start, no to w sumie jedyne chyba takie miejsce w całej grze. Tutaj cytat. Stworzyliśmy własne studio do fotogrametrii przy produkcji Serious Sam 4. Gra to zlepek reteksturowanych obiektów w nieskończoność. Szkoda, bo Croteam w tej grze niestety mocno mnie zawiódł. Na koniec klasyczne podziękowania dla płatnych wspierających ten YouTube'owy bajzel growy. Cały czas próbuję wygrzebać czas na dopieszczenie nowych animacji do filmów, bo ten aktualny układ ulegnie zmianie. Ale to będzie kiedyś. Wkrótce na kanale Medieval Dynasty, możliwe, że już we wtorek, oraz live City Skylines w końcu zbudowania miasta nastawionego wyłącznie na komunikację miejską. W październiku ma pojawić się też remake 13, zapisywanego takimi rzymskimi cyframi, mega fajnej komiksowej gierki sprzed lat, z pewnością do niej podejdę na premierę. Klasycznie po lewej stronie macie opcję zostania tutaj na dłużej subskrypcją, a po prawej poprzedni albo też najnowszy film na kanale. No i cóż, tyle.